O, witam wszystkich cieplutko, serdecznie moi drodzy. Marianczello z tej strony, kłaniam się, zapraszam Was na kolejny film z serii pod tytułem Omawiam Wasze partyjki, gdzie podsyłacie mi swoje szachowe wypociny, niejednokrotnie bardzo interesujące. No i staram się to udostępnić na swoim kanale, moi drodzy, za, w zamian za oczywiście symboliczne wsparcie. Ostatnio odezwał się do mnie Grzegorz i mówi: słuchaj Marian, łap partyjkę, grałem na Chess kropka comie, tempo pięć minut. Ja mówię, no to dobra, będą dymy. No i były dymy, partia robi wrażenie, szczególnie jej finish. Nieregularne otwarcie, moi drodzy, potem sporo taktyki, a na koniec piękny mat. Siadajcie wygodnie, kawka, herbatka w dłoni, przyjrzyjcie się kulminacyjnym momentom, moi drodzy, bo naprawdę działo się. B cztery. Jest to otwarcie polskie, <clears throat> przepraszam. Ideą jest przyjście gońcem tutaj na B dwa, łapiąc aktywność po długiej diagonali. Ok, w tym momencie skoczek F sześć, moi drodzy. Goniec B dwa, logicznie D sześć, być może z ideą tutaj grania nawet na E pięć pionem. G trzy, podwójne fianchetto maluje się na desce za moment. Ciekawe ustawienia mają miejsce, przyznajcie. No i C sześć, wbicie takiego klina przeciwko gońcowi. No tak, tylko że to można nadgryzać. Już właśnie B pięć, bardzo dobry ruch. Jeśli bicie, no to pewnie strzał jakiś na, moi drodzy, B siedem. Dlatego też hetman B sześć został zatrudniony do obrony, następuje A cztery. W razie bicia, które zresztą nastąpiło, C B A B, goniec bije B pięć, mamy otwartą, otwartą linię. Jeżeli wybiłby hetman, tak jak pokazuje strzałka, byłoby tempo na gońca. Aha. Skoczek C trzy, no i jest atak na Gończewskiego i tak myślałem, że on go ocali. Goniec jakiś C sześć, proponujemy wymianę, walczymy o diagonale, ale tutaj poszło, moi drodzy, A pięć. No A pięć jakby nie było, pozwala wziąć tego gościa malinowego z B pięć. Jest strzał, co prawda jest tempo na gońca, ale uwaga, kto będzie się stawiał temu gońcowi? Gońcu z G dwa. Kto będzie przeciw niemu chciał tutaj wystąpić? Nie wiem, czy będą śmiałkowie. Wieża oczywiście B jeden, bo podwisa. I teraz hetman A cztery było topowym ruchem. Hetman D siedem jednak. I teraz kawka, herbatka w dłoń, moi drodzy, mała taktyczka się szykuje. No i, i czaszkujcie, co zagrał tutaj Grzesiek. Jak wymienił wieżę z B za wieżę z A, biorąc przy okazji, moi drodzy, te dwa pionki. Dobra, tam, nie gwizdaj tutaj. Zaraz tutaj z tobą pojadę króciutko. No, jest to taka dosyć prosta kombinacja. Po prostu wymieniamy figury. Oddajemy potwornego, w sensie bardzo silnego, potwornie silnego gońca, ale jest to uzasadnione. Bicie na F sześć, E bije F sześć i teraz wieża wdupca się na siódemkę, moi drodzy, z tempem na hecia. Hetman D osiem, wybijamy na F siedem, chodzi o to, że otwieramy diagonale. I oczywiście teraz goniec bije A osiem, goniec E siedem. E, Podsumowując tak naprawdę sytuację po ruchu czternastym, widzimy, że w figurach tak naprawdę jest równo. Raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Tylko pionów troszeczkę więcej naskubał tutaj, moi drodzy, biały, bo pionów tutaj mamy pięć, a tu mamy pionów, moi drodzy, sześć. Pioneczek więcej, chociaż te piony to są słabe piony. Jeśli chodzi o piona z A pięć, to jest jeszcze inna historia, która się z nim wiąże. To jest wolny pion, który no, będzie niebezpieczny. Ale jednak jest osamotniony i będą na niego szeroko pojęte ataki. Hetman w tym momencie B jeden, wieża E osiem, moi drodzy, hetman B trzy szach i król F osiem. Roszada zrobiona, jakby nie było, jest zrobiona manualnie, moi drodzy. Yy, tutaj Grzegorz zauważył szybciutko, że słaba przekątna. Mamy Białopolaka, którym nie dysponuje rywal, no to goniec D pięć, goniec G osiem i mat na F siedem. Fajna idea, podoba się Wam? Jak najbardziej. Skoczek D siedem, trzeba wiedzieć, co jest pięć, goniec G osiem i grozi matador. I teraz chcielibyśmy być może się pobronić takim ruchem, wziąć to pole pod kontrolę, ale idzie F cztery, usunięcie obrońcy, moi drodzy, pole F siedem. Dlatego też umiejętnie czarne oddały tu pionka. Po oczywiście biciu hetmanem mamy skoczek E pięć teraz. Już teraz jest tempo, jeśli chodzi o wymianę hetmanów. Na co zresztą czarne, e, przepraszam, białe przystały. Mhm, taka pozycja. Goniec, moi drodzy, B trzy. Goniec C pięć, skoczek F trzy. No i teraz jest ciekawy ruch u czarnych. Czarne to przeoczyły, miały dobry, dobry ruch. Mogły prawdopodobnie wygrać, wygrać materiał. Czy ktoś widzi? Tym posunięciem jest, moi drodzy, A cztery. Oddajemy pionka. Jeżeli to zostałoby wzięte, to przechodzimy wieżą na A osiem. Oddaliśmy pionka, żeby zaatakować gońca. Po odejściu gońca jest szach i spada wieża. Więc najlepsze, co by mogły teraz zrobić białe, to ewentualnie wtrącić bicie na E pięć i oswobodzić się ruchem E trzy i po prostu oddać gońca, zagrać królem na E dwa. No i taka jest sytuacja, że pionów tutaj, moi drodzy, jest sześć, e, tu trzy, czyli można powiedzieć, że trzy piony na gońca. No okej, gramy. Gramy w szach jak najbardziej. No ale to było niezłe dla czarnych. Tu jednak goniec B sześć po prostu. Okej. Goniec B sześć. I teraz nie wiadomo, co zrobić z tym królem, kurczaki. No bo tutaj wiadomo, powymieniamy skoczki, to może wisieć po roszadzie. Tutaj nastąpiło bicie, oddzielamy siostrzyczki i to jest akurat dobre, no bo w tym momencie mamy yy, lepszą strukturę białymi, o wiele lepszą. Te wszystkie piony, moi drodzy, są w kupie. One się trzymają razem, <laughs> jak hulsi w lesie przed ustawką. No tak. Tylko oczywiście miejmy na uwadze, że są, jest końcówka z różnobarwnymi gońcami, która miewa tendencje remisowe, szczególnie jakbyśmy wymienili ciężkie figury. No nie wiem, wydawało się, że można by było zagrać sobie hmm, może jakieś D trzy albo jakieś C trzy. Gońca wstawić na A cztery i trzymać blokadę. E, tutaj jednak roszada i oddał pionka, który był na D dwa.
I teraz zagrał jeszcze E cztery. Mówię, kurde lebele, no przecież to już słabości. Cały czas się przyczepi do pionka F dwa. Czarny i będzie, będzie straszył tem. No okej. Goniec C pięć, król G dwa, król, moi drodzy, E siedem i tutaj poszło C cztery z, z taką ideą, żeby przedstawić gońca. E, silnik się chwalił, że <clears throat> normalnie królem F trzy. Iść królem F trzy, później zagrać jeszcze H cztery, żeby przytrzymać króciutko te piony. Niemniej jednak tutaj, moi drodzy, poszło C cztery. Goniec w tym momencie B cztery, wieża D jeden. Wymieńmy się, wymieńmy się. E, ja mam tutaj pionka, pionka więcej, tak? Jest to wolny pion. Wolny pion więcej. No bo tutaj mamy trzy, dobrze mówię? Ja mam z liczeniem problemy, moi drodzy, tak, pionek więcej jest. No ale przy różnobarwnych, przy wymianie wież, myślę, że to jest remisowe. Wieża B dwa, czarny mówi, nic nie mieniam. Goniec A cztery oczywiście tutaj wisiało. Wieża A dwa, goniec B pięć. No ma co chciał, tylko że idzie A cztery. No niebezpieczny, wolny pion, kurde lebel. A ten za bardzo możliwości pójścia w przód nie ma. Ale mamy wbicie się na siódemę wieżą, jest szach, moi drodzy, król F sześć. I stąd powolutku zaczyna robić się ciekawie. Nie ciekawie dla czarnych, ciekawie dla białych, bo król może mieć ciasno na tej części szachownicy. W tej sekcji może czuć się niezbyt komfortowo. Niezbyt komfortowo. Tutaj bardzo ciekawym ruchem było C pięć. Tak, oddanie pionka, żeby przyjść tutaj z szachem. O, i później zaciągnąć to na widła. Ewentualnie po takim szaszku i król G sześć, co byłoby jak najbardziej możliwe, przyjść wieżą na F pięć. A i straszyć tutaj. Jeżeli teraz byście pchnęli albo chcieli obronić pionka, no to wszedłby mat, moi drodzy. Mat W dwa. Kurde lebele, nie ma żartów. No, C pięć było wredne. Ale wieża A siedem taka logiczniejsza wydaje się. Siadamy na, moi drodzy, siadamy na Pionczewskim. No to A trzy wiadomo, nie chcemy pionka stracić wolnego, to nasz skarb. Mamy szaszka. No i król G pięć. Idzie w paszczę lwa, jakby nie było troszeczkę. H cztery rzecz jasna, król H pięć i goniec E osiem szach. Takie naturalne posunięcia padają. Idzie oczywiście G sześć i teraz wieża A siedem. O, z takimi ideami, proszę Państwa, więc król H sześć. No i w tym momencie G cztery. I zatrzymajmy się na moment. Czym mogą grozić w kolejnych posunięciach białe? Król, jak widzicie, niestety nie ma możliwości żadnego legalnego ruchu. Zatem, zatem trzeba uważać, żeby po prostu nie został zamatowany. Jakby się udało nam podciągnąć tego króla gdzieś wyżej, to mogłyby być niemałe kłopoty. Mam na myśli oczywiście pchnięcie pionka i nie wiem, wstawienie tu gońca. Tak jest. I teraz należało zagrać jeden, jedyny ruch czarnymi. G pięć po prostu. Jakiś tam szaszek, król G siedem i się wszystko trzyma, gra i buczy. Tu jednak naturalne posunięcie goniec C pięć z atakiem na wieżę, z atakiem na pionka, który jest związany. No tak, tylko nie poczuły bluesa tutaj. W ogóle czarne nie zobaczyły, co grozi.
Tu jest, moi drodzy, matador nieunikniony. Oczywiście jest to G pięć with check. Wymuszone król H pięć, król H trzy. Ha, piękne, genialne posunięcie. Oddajemy wieżę, która zresztą została wzięta, żeby przyjść gońcem na D siedem i poprawić na G cztery. Obrony nie ma. Nie ma obrony. Ha, kur, H sześć, goniec G cztery, checkmate. Ależ zamatował. No pięknie to wygląda. Król się udał w paszczę lwa, skąd żywy już, moi drodzy, nie wyszedł. No zwróćmy uwagę na to, jak to wszystko wygląda, jak to się fajnie prezentuje. No fajna partyjka, bardzo dużo się działo. Myślę, że można z niej wyciągnąć kilka cennych wniosków. Uważaj tak, gdzie maszeruje ta królem. Tak jest. No wolne piony oczywiście muszą być pchane, ale tutaj pierwsze rzeczy pierwsze. Bezpieczeństwo króli. Moi drodzy, dziękuję za uwagę. B cztery. Ciekawostki miały miejsce. Dajcie znać, jak się podobało i do następnego.